Siema, w krótkim filmie pokażemy Wam, jak wykręcić świecę żarową, która praktycznie nadaje się do urwania. Ręką w ogóle nie chcę nawet drgnąć. A takim małym sposobem jest szansa, że albo się urwie, albo odkręci. To zaraz pokażemy. Nie wiesz, gdzieś tam. I teraz przed montażem gwintujemy otwór na nowo. Gwintujemy, czyścimy właściwie.
Dobra, teraz przedmuchujemy otwór. I teraz, żeby uniknąć takich sytuacji, na gwint świecy oraz do miejsca uszczelnienia świecy, czyli do tego miejsca, bo świeca się uszczelnia tym stożkiem, stosujemy jakieś różne środki. Na przykład tutaj mamy pastę taką antyspiekową, są również pasty ceramiczne. Takie same możemy użyć do świecy, które stosujemy do wtryskiwaczy przeciw zapiekaniu i to nam zapobiegnie takim sytuacjom. Na pewno pomoże. I tyle. Montujemy świecę z powrotem, ale tego już chyba nie muszę pokazywać. Także na razie trzymajcie się. Cześć.